Witam Państwa bardzo serdecznie. No, drodzy Państwo, znalazłem takiego ciekawego eksperta. No i w związku z tym, że go znalazłem, posłuchałem, co ma do powiedzenia, no to stwierdziłem, że muszę się tym z Państwem też podzielić. No bo jakżeby mogło być inaczej?
Dlaczego mężczyźni nie wiedzą, czego chcą od życia? Bo zajmują się dogadzaniem swojej partnerce, żonie, rodzinie, otoczeniu, znajomym, a w ogóle nie zajmują się tym, kim oni chcieliby być, jak oni chcieliby, aby wyglądało ich codzienne życie. Na co dzień pracuję z mężczyznami i uczę ich tego, jak odzyskać kontrolę nad własnym życiem i ułożyć je w taki sposób, aby ono również satysfakcjonowało nas samych. Jeżeli
No i teraz muszę powiedzieć, że to jest bardzo ciekawa sytuacja. Przychodzi ekspert i y, kieruje swoje, prawda, dzieło twórcze, twórczej pracy, prawda, on kieruje to dzieło swojej twórczej pracy do facetów i on tym facetom pomoże, on tym facetom powie, czego oni chcą od tego życia, bo oni tego nie wiedzą. On im powie, jak oni y, chcieliby żyć, bo oni też tego nie wiedzą, jak oni mają żyć. Bo faceci, jak powiedział ekspert, zajmują się, drodzy Państwo, dogadzaniem. Ja muszę przyznać, czepiam się zawsze szczegółów. No, diabeł tkwi w szczegółach. Ale, drodzy Państwo, mężczyźni zajmują się dogadzaniem. To w jakim to dogadzaniem się zajmują ci mężczyźni? No, ja jestem co prawda człowiekiem, no mężczyzną też jestem. Atrybuty męskości póki co jeszcze posiadam, prawda? No bo to nie tylko golenie, no to inne też, no to wiadomo, tam to nie będę mówił. Ale jakim to dogadzaniem zajmują się mężczyźni? Dogadzają żonie, rodzinie, dzieciom, znajomym dogadzają jeszcze. O ludzie, to, to naprawdę to już z tymi mężczyznami to się chyba coś porobiło. Chyba że słuchajcie, to są jakieś czajniki R T V A G D. Może to o tych jest mowa, mężczyznach, bo ja nie wiem, no ale jak czajnik R T V A G D, no to już nie mężczyzna, prawda, bo tam to już nie wiadomo, co to jest. Ale on mówi o mężczyznach, więc ja zakładam, że to jednak mężczyźni, może zdeformowani wskutek dewiacji neomarksistowskich, no też tak może być. No ale drodzy Państwo, no jesteście mężczyznami, tak? I jesteście też kobietami, bo chcę odnieść się do tego problemu wspólnie. Jakby tę sytuację opowiedzieć od strony tego dogadzania. No jest mężczyzna, troszczy się o dom, trzeba tu zreperować, prawda? Tam trzeba pomalować, yy, trzeba drewno porąbać, yy, prawda? Trzeba yy, na polowanie pójść, ja już mówię na polowanie, no bo wiecie tutaj, że Dzisiaj to polowanie, no to się odbywa, że jedziemy do sklepu, ale trzeba zarobić te pieniądze, trzeba się zająć rodziną, trzeba otoczyć rodzinę męską, silną opieką, żeby ta rodzina czuła się bezpiecznie przy facecie, prawda, który będzie twardo bronił interesów rodziny, cokolwiek by miało być. No takie są role podzielone w społeczeństwie, tak samo jak kobieta wrażliwa też się troszczy o dom, czy no te role takie, ja mówię, one nie muszą być takie schematyczne, prawda, że tam facet prania nie zrobi, czy facet ciasta nie upiecze, czy nie ugotuje. Ugotuje, to, to zrozumiałe, no ale to kobieta, prawda, tak samo dogadza rodzinie, robi wszystko, co może. Oprócz tego, że być może na koniec wydoi tego faceta już, prawda, całkowicie przy rozwodzie, ale kobieta też dogadza rodzinie. No to jest swego rodzaju, słuchajcie, poświęcenie, no. To jest taka ofiara, którą się ponosi w imię dobra rodziny. Z tego czerpiemy satysfakcję. No przecież rodzina jest naszym największym skarbem. No to ja sobie nie wyobrażam, drodzy Państwo, żeby facet miał nie dogadzać rodzinie. No bo co on ma robić? Co ma przyjść panisko, prawda, rąbnąć się przed telewizorem, yy, prawda, siedzieć, żeby mu wszyscy usługiwali. No taki stereotyp też może gdzieś tam yy, funkcjonuje, ale tutaj jest ukazany facet, który dogadza rodzinie. I on nie wie, jakim on chciałby życiem żyć i ekspert mu powie. No to ja wiem, jakim facet chciałby taki, yy, prawda, stereotypowy, yy, jakie by chciał życie prowadzić. No, liczą się dla niego sukcesy, status, pozycja. No, dla kobiet też, bo kobiety też robią karierę. Ale władza, prawda, zabezpieczenie materialne. Facet musi mieć trofeum, prawda, lubi rywalizować. Król nie lubi rywalizować i nie rywalizuje. I trofeów też żadnych nie mam. No chyba że, drodzy Państwo, jak król tam, prawda, idzie na polowanie, no to jest i mięsko, jest i skórka, prawda, yy, i są i różki, i to się wszystko wykorzystuje, ale to nie w kategoriach takiego trofeum, ale facet musi mieć takie trofeum, prawda? Lubi mieć trofeum, lubi wiedzieć, że zwyciężył, że jest silny, że pokonał rywali, że ta kobieta, prawda, przy nim będzie też stała dumnie, no bo to jest facet, któremu warto ufać. I tu, ale tutaj mówię, tutaj dogadzamy rodzinie bez względu na wszystko. No co jest dziwnego w tym, że spełniamy swoje obowiązki dla rodziny? No trzeba być czułym dla, prawda, żony, no, czy dla znajomych. No jak ktoś potrzebuje pomocy, no to też się pomaga. No to, to nie jest przecież nic niezwykłego, to co wszystkim pomaga ten facet naokoło i sam taki głupi po prostu, że sobie rady nie da, musi do eksperta iść, zapłacić mu tam, prawda, hajs, żeby on mu powiedział, jak on ma żyć, bo sobie wymyślił jakiś ekspert po prostu półgłówek, że on będzie tam komuś pomagał. No ludzie, przecież to jest głupota po prostu nie z tej ziemi.
Dogadzanie. Facet dogadza i on nie wie, kim on jest. Tutaj wszyscy mają problem z tożsamością. Tutaj nikt nie wie, kim on jest. No zdajcie sobie sprawę. Tu być może król wie, kim on jest, bo jego cele są jasne, prawda? Jaką rolę człowiek powinien mieć do spełnienia dla społeczeństwa, to ja mówię, że dobro wspólnoty musi być przedmiotem prywatnej troski każdego obywatela. Ale to, co ja robię, no to widzicie Państwo na kanale, więc moje życie prywatne, mimo że wielu ludziom może się wydawać, że jest inne, to jest bardzo podobne do tego, które Państwo widzicie. No takim jestem człowiekiem, tak jestem ukształtowanym, prawda? Ale mówimy tutaj o dogadzaniu nie jako o spełnianiu jakichś zachcianek ludzi niepotrzebnych. Robi się to, co zrobić możemy, co od nas zależy, prawda? Czego zrobić nie możemy, to nie będziemy tego robić. No, jeśli ktoś jest wykorzystywany przez kogoś, no to jest chyba wariatem jakimś kompletnym. Yy, tak też się może zdarzyć, no ale mówimy tutaj o mężczyźnie, który nie wie, jak żyć. Nie mówimy tutaj o kobiecie, która nie wie, jak żyć. Czyli przywilej yy, czy społeczny status kobiety, jak mniemam, stoi tutaj wyżej od tego statusu mężczyzny, który ma takie a takie problemy, nie wie, co z sobą zrobić, nie wie, jakie życie chciałby prowadzić, nie wie, jakim człowiekiem chciałby być. On tego nie wie po prostu. Jest takim oszołomem zwykłym. No ludzie są już tak ogłupiali na tym świecie, że oni naprawdę potrzebują wskazówek i recept na wszystko. Nawet jak psa wyprowadzić, słuchajcie. Naprawdę. Czasem jak wpisujecie coś w Google na przykład i postawicie tam pierwsze pytanie, jak na przykład, prawda? I tam się pojawiają propozycje, najczęściej wpisywane w wyszukiwarkę. Jak wyprowadzić psa? Wyobraźcie sobie, jak spać na przykład, żeby było dobrze, no bo ludzie nie wiedzą, jak mają spać. No nie wiem jak państwo, ale mój organizm do snu się układa w sposób automatyczny, samoczynny. Ja nawet nie muszę tego nadzorować. Bez względu na to, w jakiej pozycji mnie ułoży mój organizm, a żeby ta pozycja była jak najbardziej wygodna dla mnie, żebym się wyspał, to jest ta pozycja optymalna. No przecież nie kładę się, yy, prawda, yy, do spania stając na głowie na przykład. Chociaż niektórzy może i tak śpią, to nie jest moja sprawa. Ale na przykład jest Jak wychować fajnego człowieka. Jest taka książka, wyobraźcie sobie. I ludzie idą i kupują książkę, żeby im ktoś powiedział, jak wychować fajnego człowieka. A kto ma decydować o tym, że ktoś będzie fajnym człowiekiem?
Ja jestem niefajnym człowiekiem, tak? Uważacie, że jestem niefajny, że fajno Polacy są fajni, tak? Otóż, jeśli ten człowiek jest tak słaby, jest tak płytki, że zajmuje się tylko realizowaniem najniższych naprawdę yy, działań kierowanych pobudkami egoistycznymi, materialnymi, bez chęci spełniania jakiejkolwiek dobroczynności w ramach realizacji postępu kulturowego, że tak to ujmę, to drodzy Państwo, jakie ten człowiek może mieć cele? Jakie może mieć cele? On będzie patrzył, byleby się tylko nażreć, byleby te swoje potrzeby najpłytsze, prawda, sobie zapewnić satysfakcję i to tyle. I chodzi w tym tyglu złudzenia ten mały niewolnik obskurny, prawda, płaci te głupkowate podatki na te antypolskie rządy, jedne, drugie czy trzecie, i następnie wraca gdzieś tam do tej rodziny, prawda, z którą bardzo możliwe, że też niewiele go łączy ostatecznie, bo przecież miłość jest patetycznie marnotrawiona. Ale nie może przyjść teraz jakiś ekspert i powiedzieć ci, że ty masz być fajny, yy, albo że będziesz fajny, yy, gdy on ci udzieli jakichś tam rad. No ludzie, trzeba walczyć o prawdę, trzeba mieć też potrzebę obudzenia w sobie własnego dzieła osobowego, czegoś jedynego i niepowtarzalnego. To musi być budowane w człowieku. Po co mi wychowanie fajnego człowieka z tej książki na przykład, który będzie miły, sympatyczny i będzie się uśmiechał do każdego i będzie wiecznym półgłówkiem schlebiającym ludzkiemu podziwowi. I wszyscy będą mu klaskać, i wszyscy będą się cieszyć, prawda, i będą się do niego uśmiechać. On zrobi interes, bo będzie to taki fajny człowiek. No i co z tego, kiedy prawda się nie rodzi, drodzy Państwo? Kiedy nie rodzi się prawda z tych ludzi. Oni zrezygnowali już z tego, całkowicie się pozwolili krępować. Ale gdy pojawia się jakieś indywiduum, coś szlachetnego, coś unikatowego, to ludzie patrzą jak na durnia. Co to za wariat tam stanął? Ludzie, przecież to jakiś oszołom musi być. Jak jeszcze coś powie, co się komuś nie spodoba, popierając swoje tezy argumentami, to się odwrócą od niego. Ludzie drodzy, no i wtedy są ci psychiatrzy, psychologowie, psychoterapeuci, tacy eksperci, którzy tam facetowi powie, jak on ma żyć, bo on nie wie. No, no i taka to jest ciemnota po prostu na tym świecie. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie. Hej!
Sza-la-la-la, król pustkowia, sam wśród cieni trwa.